Tylko jedno pytanie. Co się stało?
Tak już powiedziałem, najkrócej można powiedzieć, że chyba nie dojechaliśmy na mecz i postawa naszej drużyny no niestety nas, trenerów, bardzo rozczarowała. Analizowaliśmy cały tydzień przeciwnika. Chłopacy widzieli, jakie mają mocne, mocne strony, ale po prostu nie zrealizowaliśmy żadnego w ogóle, żadnego zadania, które my jako trenerzy przedstawiliśmy przed meczem. I się niestety skompromitowaliśmy.
No i jakie są tego konsekwencje?
Znaczy, no za chwilę się udaje na, na odprawę i na pewno będzie męska rozmowa między nami. Na pewno będą duże roszady w składzie na najbliższy mecz.
Mówimy o najbliższym meczu z Gołuchowem. No po takim blamażu, bo inaczej tego nazwać nie można, wypadałoby się zrehabilitować, prawda?
No, na pewno będziemy bardzo chcieli, cały tydzień będziemy teraz pracować nad tym, żeby, żeby tym dobrym wynikiem tu u siebie chociaż częściowo zmazać tą plamę z Kościana.
No i tego życzę, bo trochę byłoby przykro, gdyby tak zostało, a nie daj Boże, gdyby to się miało powtórzyć.
Nie no wiadomo, jesteśmy, mówię, że jesteśmy nadal młodą drużyną. Też wyszliśmy sześcioma młodzieżowcami w Kościanie. Yy, troszeczkę też z powodu choroby i absencji Witczaka i choroby Szymona Krawczyńskiego. No i niestety ten doświadczony zespół nas stłamsił od pierwszej minuty i, i niestety taki efekt.
Jasne, dziękuję bardzo i tak jak mówimy, oby było lepiej tylko.
Dzięki. Nie no.